Na zakończenie pragniemy złożyć szczególne podziękowania Krzysztofowi Jackowskiemu, człowiekowi, który odważył się wyjść przed szereg i przez lata rozwijał oraz udowadniał skuteczność swoich zdolności, mimo sceptyzmu i licznych wyzwań. Dziękujemy mu za jego kurs jasnowidzenia, który pozwala każdemu eksplorować mechanizmy percepcji pozazmysłowej oraz rozwijać intuicję w praktyczny sposób. Jego programy na YouTube nie tylko edukują, ale także inspirują do głębszego spojrzenia na rzeczywistość i własne możliwości. Dziękujemy również wszystkim badaczom, nauczycielom, pasjonatom i poszukiwaczom prawdy, którzy nie boją się zadawać pytań i szukać odpowiedzi tam, gdzie inni widzą tylko ścianę sceptyzmu. To dzięki Wam temat jasnowidzenia żyje i rozwija się, a wiedza o percepcji pozazmysłowej zyskuje coraz więcej dowodów i lepsze zrozumienie. Co z tego wynika?